Tak się dziś zastanawiam, jak wyglądało kiedyś moje życie i w ilu szkołach byłam. No właśnie, w ilu szkołach byłeś, byłaś ty? Bo ja w podstawówce byłam w trzech podstawówkach. Szkołę zawodową, handlową skończyłam, bo tak chciałam, bo chciałam później, wymyśliłam, po tej szkole będę chodzić do liceum handlowego. Tam się nie dostałam, ale dostałam się do innego liceum, bardzo, bardzo dobrego liceum, gdzie było bardzo dużo ludzi wtedy, żeby się tam dostać. Mi się udało, ale nawaliłam. Nawaliłam, no, nawaliłam. Na 3 miesiące semestru, 3 tygodnie byłam w szkole, tak nawaliłam. Później byłam w innym liceum, gdzie była straszna patologia, było daleko, więc nie dojechałam. Później byłam w innym jeszcze liceum, ale już prywatnie poszłam, bo tak, i to było takie w weekendy tylko, bo nie miałam czasu, byłam tak zajęta. Tak, byłam zajęta. Zostałam z moim bratem, kiedy moja mama pojechała do Islandii. Miałam, ile ja miałam wtedy lat? 19, 20, jakoś tak. I opiekowałam się sama o 10 lat młodszym ode mnie bratem. I też, no, nawaliłam, bo moja mama powiedziała, że nie będę chodzić do szkoły, bo ona nie będzie wysyłać na to pieniędzy. Tak, nawaliłam. Gdy przyjechałam do Islandii, poszłam do fabryki rybnej do pracy, tak jak wszyscy, bo inaczej wtedy się nie przyjeżdżało. Chciałam iść do szkoły, uczyć się języka, skończyć w końcu to liceum. Powiedzieli, nie przyjechałaś tutaj do uczenia, do szkoły, przyjechałaś do pracy, nie puścimy cię. Później chciałam skończyć na grafika komputerowego, chodziłam do technikum islandzkiego. Znowu nawaliłam, miałam wypadek. Ale mam wymówki, co? Same wymówki. Ale tak to jest, takie czasami życie jest, że coś nie wychodzi, nie wychodzi, nie wychodzi. I kiedy pracowałam, przyjechałam do Islandii, miałam pracę, później następną i następną. 9 lat pracowałam bez urlopu do wypadku samochodowego. Dlaczego bez urlopu? Bo tak zmieniałam pracę. 18 prac miałam przez 9 lat. Tak ciężko pracowałam, chyba pracowałam jak zmienić pracę, bo mi nie pasowało. Bo mi nie pasowało. A to wypłata, a to ludzie, a to miejsce. I tak też objechałam całą Islandię w poszukiwaniu tego swojego złotego miejsca do zamieszkania i mieszkałam na wschodzie, na zachodzie, na północy, na południu, no wszędzie. W centrum nie można mieszkać, bo są góry, także tam by się nie dało, no chyba że w namiocie i to tylko latem, jak drogi otwarte są. Także chciałam powiedzieć właśnie tak, że uświadomiłam sobie, że forever jestem od 9 lat i nie zamierzam tego zmieniać.
I zawsze byłam zadowolona, bo widziałam, jak jest. Owszem, były dni, kiedy myślałam, że nie dam rady, nie mogę, innym wychodzi, ale nie mi. Ale znalazłam tego przyczynę, dlatego dziś jest ta przerwa taka właśnie prawie menstruacyjna, ale jest przerwa, która niebawem się kończy. Zostało 68 dni do końca, żeby dołączyć do największej, najbardziej, najszybciej rozwijającej się grupy w Polsce i właśnie dzięki temu uzyskać masę szkoleń, informacji, mentoringu, wsparcia, tego wszystkiego, czego właśnie wcześniej u mnie nie było. A ja dalej w tym Forever byłam z jakiejś przyczyny, pomimo że wcześniej tyle razy nawaliłam, tyle razy zmieniałam, tyle razy mi nie pasowało. Z jakiegoś powodu się tego trzymam, nie? No, także pozdrawiam Was, miłego dnia. Napisz mi w komentarzu, jaka historia u Ciebie jest. Czy też w podstawówce musiałeś zmieniać tyle razy?